Istotne jest badanie serca przez położnika w życiu płodowym. Tak naprawdę już we wczesnych tygodniach płodowych położnicy są w stanie wysłuchać przy pomocy specjalnych urządzeń bicie serca. Natomiast ta praca nie jest jeszcze taką pracą, którą obserwujemy zarówno koniec życia płodowego, a tym bardziej zupełnie inaczej to wygląda niż w życiu po urodzeniu. Tętno w tym okresie życia jest na pewno istotnie szybsze. Normą jest wartość mniej więcej 140 uderzeń na minutę. Po urodzeniu sukcesywnie ta akcja serca obniża się i dochodzimy w dorosłości do tych mniej więcej 70 uderzeń na minutę. W życiu płodowym położnik ma za zadanie określenie, czy serce jest czterojamowe, które naczynie wychodzi z której jamy. To jest takie dosyć orientacyjne badanie. Natomiast jeżeli któraś z tych wartości odbiega od normy, wówczas obowiązkiem położnika jest skierowanie tego pacjenta do tak zwanego kardiologa płodowego, który ma za zadanie uszczegółowić, czy w tym sercu jest jakaś nieprawidłowość, czy też nie. I być może już na tym etapie można rozpoznać wadę serca. Przy czym tutaj ważna uwaga, że nie każdą wadę serca można rozpoznać na każdym etapie rozwoju płodu. Otóż we wczesnych okresach rozwojowych niektóre struktury są normą, natomiast po urodzeniu, jeżeli one przetrwają, mogą stanowić o wadzie serca. Są to wspomniane już wcześniej otwór owalny, przewód tętniczy, ale również w czasie życia płodowego niewiele możemy powiedzieć na temat na przykład koarktacji aorty, jednej z częstszych wad aortalnych, czyli zwężenia cieśni aorty, czy też na przykład obecność ubytków międzykomorowych w życiu płodowym nie zawsze świadczy o tym, że po urodzeniu te ubytki będą obecne, jako że w czasie życia płodowego często dochodzi do spontanicznego zarastania tych ubytków. Kształtowanie serca, które jest już podobne do serca po urodzeniu, następuje mniej więcej między 6 a 8 tygodniem życia. To serduszko jest wówczas bardzo małe, jeszcze jego nie słyszymy, ale jeżeli miałaby na tym etapie wystąpić jakaś istotna, duża wada serca, to już wówczas, jeżeli byśmy tego pacjenta zbadali i mieli odpowiednie dobre narzędzia ku temu, to wówczas byśmy byli w stanie rozpoznać mniej więcej około 8 tygodnia życia, a te tony serca no troszeczkę później.